Jak nie wygląda kultura w Trafficie? Transparentność.
A moim hobby jest taksydermia. Uwielbiam to robić.
No dobrze, to by było wszystko, jeżeli chodzi o pytania od nas. Być może masz jakieś pytania do nas.
No, chciałbym zapytać ogólnie, jakie jest wynagrodzenie na tym stanowisku? Chyba sobie żartujecie. O! Dostałem wypłatę. Zaraz, ale coś mi się tu nie zgadza. Andrzej, ile dostałeś?
A czekaj, już sprawdzam.
Rocznice pracy. No cześć. Marek?
Mirek, cześć.
Mirek, pewnie. Zobacz, poproszę to wszystko na wczoraj, okej? Proszę bardzo. Jesteś najlepszy. Dzięki, to pa.
Siemka!
O, siema.
A wiesz może, kto ma dzisiaj bardzo ważną rocznicę?
Pewnie, że wiem.
Tak? Mój kot Gloria. Zobacz, jakie super foty. A w ogóle to wybieramy się z HR-ami na imprezę. Idziesz z nami?
Nie, nie, bawcie się dobrze.
Okej, nara.
Wszystkiego naj, Mirasku.
Dzięki.
Ścieżki awansu.
Słyszałeś? Janusz dostał kolejną podwyżkę. Słyszałem, że szefowej to on cappuccino robi.
O, to ciekawe, ja słyszałem, że pieska na spacer wyprowadza.
Nie wiem.
Dzień dobry, panowie.
Dzień dobry, szefowo.
Dzień dobry.
Ja zrobię kawę.
A co tam u Fafika?
Dzień dobry, pani prezes.
Dzień dobry.
Chciałbym porozmawiać. W sumie to chodzi o podwyżkę.
A co dokładnie?
No, że chciałbym dostać.
Panie Damianie, jest pan świetnym pracownikiem, naprawdę jesteśmy bardzo zadowoleni, ale niestety nie mamy na to pieniędzy.
W takim razie jestem zmuszony złożyć wypowiedzenie.
Pan poczeka, pan siądzie, pan poczeka.
Nielimitowane, płatne urlopy. Zdążysz na 10:00? Dzięki.
Cześć Damian, twój klient w sprawie reklamacji. Dzięki.
Trzymaj. Walniesz kawusie i będzie dobrze.
Wygląda znajomo? To niedobrze. Wiemy, że zmiany są trudne i najtrudniej jest podjąć ten pierwszy krok. My już tam byliśmy. Mamy wiedzę, mamy też doświadczenie i teraz chcemy się z Wami nim podzielić. Dlatego organizujemy warsztaty TRAFFIT Pathways, na których chcemy Wam pokazać, jak podejść do tematu jawnych wynagrodzeń i jak stworzyć zdefiniowane ścieżki rozwoju dla pracownika. Jeżeli nie chcecie, żeby coś takiego jak teraz w filmie było u Was w firmie, to zapiszcie się, link jest w komentarzu i zróbmy razem coś fajnego. Do zobaczenia. Cześć!